Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, moi drodzy, odcinku na moim kanale, moi drodzy, moi mili. Smakowity rogalik z elementami no, gry karcianej. No, obiecałem wam, że będą pojawiać się, moi drodzy, nowe giereczki. No tutaj przede wszystkim wiadomo, horrory, gry karciane, rogaliki to jest coś, co naprawdę mi się podoba. Gry fabularne oczywiście również się pojawią. No także zacznijmy sobie od tajemniczej gry Oaken. Nie mam pojęcia, jak prawidłowo powinno się wymawiać nazwę, więc będę mówił już tak powiem typowo polsko. Moi drodzy, produkcja, jak wspominałem, rogalikowa. Plansza taka troszeczkę podobna w mojej ocenie do tej z chociażby Heroesów, troszeczkę z T F T. Też mamy tutaj powiedzmy swoje pionki, mamy też oczywiście karty, dlatego chciałem wam pokazać. Plus jeszcze jedna fantastyczna wiadomość dla was. Mam kluczyk do rozdania e, dla jakiegoś widza. Oczywiście musi być on subskrybentem mojego kanału Twitch lub wspierającym na YouTube. Także dajcie znać, czy wam się spodoba. Robimy też pewną zasadę, spodoba oczywiście gra w komentarzach, bo im więcej komentarzy, tym lepiej. Ale umówmy się, że będzie taka zasada sto wyświetleń w ciągu dwudziestu czterech godzin i na pewno produkcja pojawi się jeszcze na moim kanale w formie oczywiście kolejnych odcinków. W momencie, gdy ta liczba nie zostanie przekroczona, to będzie dla mnie znak, że seria nie cieszy się wielkim powodzeniem i po prostu warto zainwestować swój czas w coś innego. Jakby w podobnej tematyce, tak? Także moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o wstęp. Mam nadzieję, że produkcja wam się spodoba. Jeszcze raz przypominam, subskrybenci kanału Twitch lub wspierający na YouTube mają szansę na zdobycie tej gierki. Kluczyk dokładniej. Moi drodzy, jak widzicie, polska wersja językowa. Kwitnienie. Pani nareszcie się przebudziła, ale jej kwiat został otoczony przez agresywnych łowców. Dziki łowcy, zobaczmy tutaj na górze chyba jest mana, dwa punkciki, po lewej dwa punkciki też co innego, trzy punkciki. Wy tego nie widzicie, ale spokojnie, zaraz to zobaczycie. Wędrowiec okazał się być w pobliżu. Pokonaj wszystkich wrogów, obudź się. Hmm? Moja pani, spałaś przez bardzo długi czas. Wszystko, co znasz, jest tylko snem, a to, to jest nasz prawdziwy świat. Niestety, nie miewa się najlepiej. Tak czy inaczej, zwą mnie wędrowcem i przybyłem tu, aby ci pomóc. Pani, czy ty właśnie <laughs> zasypiasz? Jeszcze tylko chwilkę? Nie zauważyłeś przypadkiem dzikich bestii gapiących się na nas zarośli? Moi drodzy, rozpocznijmy. Oczywiście to jest wprowadzenie, to jest samouczek, także miejcie to na uwadze. Pokonaj wrogów. Musimy pokonać te dzikie duchy. Nie ma, nie ma problemu. Dziki łowcy tu chyba macie już lepsze statystyki. Mm, cześć. <laughs> To nie wiem jeszcze, jak to działa. Oto tej pani. Liczba pod twoją figurką oznacza twój atak, zdrowie. Atak, zdrowie, wiadomo. Przegrasz, że twoje zdrowie spadnie do zera. No to tradycja, moi drodzy. Jednostki mogą wykonywać ruch na naturę, wybierając jednocześnie kierunek, w którym się obrócą. A, obracanko tu chyba tym zielonym jest zaznaczone. Ciekawe, w każdej tury mogą również raz zaatakować, ale po ataku nie mogą się już poruszyć. Po ataku, z tego co zrozumiałem. Eee, Wybierz swoją figurkę, porusz się na oświetlony heks. Okej, czyli trzeba przyciągać. Ta karta jest czarem, rzuć go na cel na swoim polu widzenia. Okej. Bum. Pozbyliśmy się, świetny strzał. Używanie karty umiejętności zużywa twoje Lumi. Cokolwiek to jest, ale jego pula powiększa się, odnawia co turę, czyli troszeczkę taka Runeterra style. Nie masz już żadnej dostępnej akcji w tej turze, pora ją zakończyć. Okej, klepsydra. Przeciwnicy oczywiście się tutaj pojawili. Każda jednostka posiada przedni łuk, pokazuje możliwe kierunki ataku. Pamiętaj, aby dobrze się ustawiać. Zaatakowane jednostki wykonują kontratak, ale tylko gdy zostaną zaatakowane z przodu. Po prostu, a nie od przodu. No od przodu okej, niech będzie. Jeśli popełnisz błąd, zawsze możesz skorzystać przeciwko cofania akcji. Cofamy tutaj, w porządku. Rozpocznijmy ofensywę, zaatakuj wroga znajdującego się w swoim przednim łuku. Bum. Pora zakończyć tę nierówną walkę. Przyzwij mnie w coś sąsiedztwie wroga, pokażę, gdzie ich jest miejsce. Możesz przyzywać maksymalnie na pobliskich heksach. Ok, w porządku, skorzystaj. No to tutaj pyk. <laughs> Beczka jakaś śmieszna. O, jeszcze zadaliśmy obrażenia przypadkowo. I zwyciężyliśmy. Słuchajcie, no pionki, Runeterra, bardzo to wszystko ze sobą fajnie działa. Zobaczymy, jak to się rozwinie w przyszłości. Jako że to twoje pierwsze odwiedziny w tym miejscu, pozwolę cię oprowadzę. Pamiętaj, że zawsze możesz przekazać swoją opinię za pomocą <laughs> raportuj. E, pola kwitnienia. Nie mam pojęcia, ile zajmie nam prolog. Także umówmy się, że być może dzisiaj zagramy tylko tego, e, tylko ten wstęp chciałem powiedzieć. Także spróbujmy. To jest mapa świata. Troszeczkę znamy temacik, jak widzieliście The Last Flame. Zapraszam bardzo serdecznie, to działa to podobnie. Na niej możesz śledzić swoją podróż w dół Wielkiego Dębu. Dzikie duchy już prawie nas dogoniły. Resztę wytłumaczę ci później. Spotkanie. Wygraj łatwą bitwę, aby otrzymać świetlika lub kulę. Mamy tutaj małego psotnika statystyki jeden cztery, dziki fruwa trzy dwa i coś mają na górze, ale co to jest, to nie mam pojęcia. Posłuchajmy, co do powiedzenia ma wędrowiec. Słuchaj, jeśli mamy współpracować, to musimy ustalić jakieś podstawowe zasady. Po pierwsze, nawet najspokojniejsze duchy zachowują się jak szalone. Musimy być bardzo ostrożni. Nie powinnaś ufać? Patrz, to psotnik, ale uroczy, zaraz wracam. Nikomu. Pokonaj wszystkich wrogów, ochroń wystraszonego psotnika. A gdzie jest psotnik? Pokonaj wszystkich wrogów i gwiazdka na ochronę kolegę, kolegi. Gdzie to wygląda? Nie mamy którędy uciec, musimy stawić czoła nadciągającym przeciwnikom. Pogląd jednostki pokazuje jej zdolności. Zadaje obrażenie jednym sąsiednim, ok. Wszystkie używane w grze definicje możesz znaleźć w słowniczku, proszę, super. Automatyczne wyświetlanie objaśnień możesz wyłączyć w ustawieniach. Pięknie. Bardzo klimatycznie ta gra wygląda. W tej bitwie masz do wykonania cel poboczny. Za pomocą ukończenia celów pobocznych otrzymasz dodatkowe nagrody i doświadczenie. No bardzo chciałbym zdobyć. Aktywuję zdolności po śmierci.
Hmm. Okej, tak nie mogę zrobić. Wow! Czekajcie. Aha, tak wybieram. A, okej, ja wtedy tego nie wychwyciłem. Mogę zaatakować? Mogę? A jak sobie przyzwę go tutaj? Nie mogę uderzyć, okej, niech będzie. I nie mogę też nic wykonać. Mam jeszcze jeden ruch. Pauza. Uuu, on jest tylko na rundę. Nory przyzwają na sąsiedniej stronie. Jeden obszar jest zablokowany, wrogowie pojawią się w dalszej odległości. Okej, ciekawe. Ta jednostka już się poruszyła w tej rundzie. Nie mogę jej pokonać. Czy cofniemy sobie? No wiecie, muszę się troszeczkę nauczyć tej gry, nie? Tutaj jest mój psotnik. Pamiętam, żeby go uratować. Przyzywa wrogów. Nie mogę już sterować. Ciekaw jestem, jak długo będą... Aha, pokona jeszcze wszystkich wrogów. Czy jest jeszcze jeden, tak? Tak? dwa cztery statystyki. No i zwyciężyliśmy, jeszcze ochroniłem wystraszonego psotnika. Piękna sprawa, twoje nagrody. Pilny świetlik, wzrost, plus jeden. Nie mam pojęcia czego. Tworzę zieloną kropkę po przyzwaniu lub poruszeniu się. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Kto by pomyślał, temu małemu psotnikowi udało się złapać świetlika. Otwórzmy ekwipunek, pokażę ci, jak go użyć. Talia. To jest twoja talia, zawiera wszystkie karty zdobyte podczas rozgrywki aktualnej. Podczas bitew w każdej turze będziesz dociągać do czterech kart na rękę. Dociągać? Dociągać? To tutaj możesz zarządzać ekwipunkiem i lepszyć karty, a nawet oglądać swoje duchy w ich pełnej, trójwymiarowej chwale. Skoro mowa o świetliku, to przeciągnij znalezionego świetlika na jednego ze swoich duchów, aby dodać mu nową umiejętność i zwiększyć jego atak lub zdrowie. Aha, czyli świetlik to buff. W samą porę wyczuwam zapach dzikich duchów. Okej, bardzo przyjemna ta rozgrywka jest jak na razie. Oczyść zaćmiony teren. Wpływy zmierzchników. Wrogowie mają jeden jeden, nie wiem co to znaczy. Panie wędrowcu, te duchy, co im się stało? Już nie słyszą głosu, co sprawiło, że zdziczały. Są bardzo niebezpieczne. Naprawdę nie masz pojęcia, czyż nie? Pani rzeczywiście nie ma zbyt wiele pojęcia o czymkolwiek. Pozwól, że wytłumaczę, co nadaje nam formę i sprawia, że pamiętamy, kim jesteśmy. Ponadczasowe zaklęcia znane pod nazwą Dębowej Pieśni. A teraz zniknęło, tak jak i świadomość wielu duchów. Wydaje mi się, że wiem, co to spowodowało i być może będziesz mogła mi pomóc przywrócić porządek. Okej.
Oczyść zaćmiony teren. Ciekawe, w jaki sposób mam to zrobić. Aby przedostać się dalej, musimy oczyścić zaćmiony teren. Pamiętaj, że bitwy mogą mieć różne cele i tym razem nie musimy skupiać się na pokonywaniu wrogów. Od teraz możesz korzystać z umiejętności. No coś tu jest faktycznie. Każda umiejętność kosztuje jedną lumi, czyli tutaj tę manę. I możesz użyć jej raz na turę. Zawsze zwracaj uwagę na specjalne zasady poziomu. Ich obecność może wymagać... Wiem, że tutaj macie zasłonięte. Na drugi raz to naprawimy, jeżeli będziecie chętni. Oczywiście oglądać dalej. Użyj swojej nowej umiejętności i nasiona, aby oczyścić teren. To są nasiona? Okej, czyli muszę tak zrobić. I tak. I rozumiem, że to jest oczyszczone. Wypełnia swój przedni łuk. Cokolwiek to znaczy. No, powinno się, powinniśmy dać radę. Może warto zabić? jeden cztery, akurat dwa hapeki. A faktycznie działa to, no. O kurczę. Chyba popełniłem błąd. Ale może się mylę. Miejmy nadzieję, że się mylę. I zrobimy teraz tak. Okej. Okay. Bestia mechaniczna. Okej, ciekawe. Bardzo podobają mi się te plansze, bo tutaj jest wszystko rozmazane, tylko to jest takie bardzo dokładne. No to chodzi ich więcej. Czekaj, odwrócę ich uwagę. Spotkajmy się w dębowym raju. Jasne. Co? Nie, nieważne, po prostu cię znajdę. A teraz jej. Zwycięstwo. Bardzo podoba mi się to. Troszeczkę przypomina mi grę karcianą od e, gwintową taką. E, specjalnie zrobioną dla single player. I pamiętam, że tam właśnie też były takie zasady specjalne, czego na przykład nie ma na ścieżce bohaterów w Runeterze. Nie ma takich zasad. Chyba je zgubiliśmy. Pan wędrowiec dał nam trochę dziwnego pyłku. Zobaczmy, do czego się nadaje. Aha, talia. Zbieranie kryształów Lumi. Możesz użyć przycisku ulepszenie. Ulepsz.
Ma teraz statystyki cztery cztery. Nie mogę nic więcej ulepszyć. Ratunek. Odblokuj nowego przewodnika. Pokonaj wrogiego bohatera. Chyba zostaliśmy sami. Którędy do dębowego? Zapiąc głośno przewodnik. Wskazuje na zbliżające się szkieletki. O nie! Oby to były przyjazne duchy. Zgrabna, ale dość poirytowana postać zaskakuje z pobliskiego drzewa. Kiełku, skąd się wzięłaś? Schowaj się za mną, nie możesz tu zostać. Rozpocznij. Tym razem statystyki dwa piętnaście. I zadaje zmęczenie. Nie wiem, co to jest. Zmęczenie utrzymuje się na twoich jednostkach między bitwami i zmniejsza ich maksymalne zdrowie, ale nie martw się, jest usuwany na koniec każdego rozdziału. Na szczęście masz dostęp do przewodnika, wyjątkowego ducha, który towarzyszy ci w podróży. Cacka to rzadkie przedmioty. Wrogowie na zielonych otrzymują obrażenia. Okej. Cacka to rzadkie przedmioty, które dają pasywne korzyści. Okej, jak to działa? No dobra. Bum. Bum. Ładne obrażenia. dwa dwa. Minus jeden. Poproszę przywołanie. Nie no, wygramy raczej, nie? Tu damy jeszcze zielone pola. Otrzymuję faktycznie minus jeden. I kończymy grę. Uff, dzięki ciociu. Ciociu? Jestem Maija. Nie żadna. Czekaj, czy ty jesteś przypadkiem, nie jesteś panią? Na głos dębu, zgadza się, szukałem cię po całej okolicy. Okej. Uuu, a ja, faktycznie, przeburzenie. Tworzę pod wrogami w swoim polu widzenia zielone i zadaję im do dwóch obrażeń rosnących wraz z odległością. Hmm. Wrogowie na zielono otrzymują obrażenia. Hmm. Nowy przewodnik. Kula Lumi. Użyj jednej albo, aby ulepszyć czar lub dwóch, aby ulepszyć umiejętność. Wow. Dobra robota, Kiełku, posłużył ci kilku porad. Uważaj na zmęczenie swoich jednostek. Gdy maksymalne zdrowie jednostki spadnie do zera, stanie się wyczerpane i będziesz mógł je użyć aż do końca bieżącego rozdziału. Wow. Możesz leczyć zmęczenie i wyczerpane duchy za pomocą przycisku leczenia. Zużywając pyłek Lumi? Zróbmy to teraz. No faktycznie było dwa. Kula Lumi na przebicie. Zadaj obrażenia cztery jednostce w twoim wysysanie.
Unieruchom. Nie wiem, czym jest wysysanie. Przywraca rzucając całe zdrowie. Wow, cztery punkty. Kurczę, fajne, podoba mi się. To jest takie bardzo ciekawe. Wygląda na to, że nieźle sobie radzisz, Kiełku. <laughs> Chodźmy. Mam wrażenie, że ona mnie obraża. Chodźmy do mapy. Niewiele już zostało. Podczas wydarzeń może dokonać wyboru. Lepsze nagrody zwykle oznaczają też otrzymanie trochę zmęczenia. Otrzymaj nasiono. Otrzymaj łowcę. Otrzymaj zmęczenie, aby otrzymać oba duchy. Nie, wystarczy mi chyba jeden. Nasion zauważył, że nie jest dzikim duchem, radośnie dołączy do twojej drużyny. Nasion. No nie było żadnego, słuchajcie, nowego pionka, także... No i dostaliśmy dziesięć punktów. Nie wiem, czy to widzicie, jest tam zero. Równiutkie zero. Pokonaj wszystkich wrogów, użyj rytów co najmniej trzy razy. Czy naprawdę myślą, że dadzą nam radę? Czym są ryty? Niektórzy wrogowie potrafią atakować na odległość. Unikaj przebywania ich w ich polu widzenia. Fajne. Może też użyć rytów, by do nich podbiec lub przygotować się na ich ataki. Wejdź na to pole, aby stać się przyspieszonym. Dawaj wzmocnienie. Bum. Użyłem raz. Teraz pauza. Ja bym poszedł na drugie pole. Okej, czekajcie, cofnę to. Musimy zrobić tak. No faktycznie mam dwóch. Pole zadziałało. Nie mogę uderzyć. Użyłem dwa razy. Tutaj zaraz użyję trzeciego. Mam jeszcze dwa punkty. Zrobimy teraz tak. Wejdę tu i będę mieć fajne rzeczy. Trzy razy użyliśmy. Teraz bum i bum. Nie mogę z tym nic zrobić. Okej. Fajne.
Udało się. Tym razem nie widziałem, żeby było zmęczenie. Wygraliśmy. E, bardzo podoba mi się taka, w sensie jest bardzo specyficzna. Takie trochę szachy. Przywieź sobie lub pobliskie jednostce zdrowia równej liczbie sąsiadów z Wow. Pokażę ci jeszcze jedną przydatną sztuczkę. Możesz użyć przycisku zniszczenia, aby zamienić niechciane karty w Peklumi. O proszę. Użyj go na swoim ulepszonym czarze, dostanie z powrotem zużytą kulę. Nie chcę. To było super. No, mam dalej. Ulecz, ulepsz. Mamy cztery. A wygraj bitwę, aby otrzymać kartę. Pokonaj wszystkich wrogów, posiadaj co najmniej pięć na koniec bitwy. Biednym duchem może uda nam się jakimś pomóc. Tak pewno ze wszystkich stron. Ty chcesz im pomagać? Naprawdę miły z ciebie kiełek. O Boże. No, widać, że taka bajkowa ta gra. Staraj się oczyścić zmiany teren. No wiadomo, wiadomo. Jeśli otrzymasz bitwę, możesz użyć swoje, no okej. Chciałbym zagrać tak. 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 Sześciu wrogów muszę pokonać. Hmm. Cele mam atak. Oni mają pod kurczę dobre hapeki. Aha, bo jestem odwrócony w złą stronę. Powinienem to przetrwać. Tu nie ma złego pola. Close. Nie tak. Aha, takie buty. Dobrze, że wziąłem to leczenie, bo miałbym przerąbane. Eee, boom. Nie na długo. Tu będzie zaraz przeciwnik. Został ostatni.
Wow. Oj, posiadać co najmniej pięć na koniec bitwa, miałem cztery. O, unlucky. Bo miał być na koniec bitwy. Tego nie wychwyciłem. Mamy znowu pnącza, okej. I mamy bossa. A powiedzcie, czy ja mogę coś ulepszyć? Nie. Mogę coś uleczyć? Nie. Zniszczyć? O, zniszczyć to akurat mogę. Ciekawe, ciekawe. Bardzo mi się podoba. Pokonaj wrogiego bohatera, zbierz tyle pyłku i się zdoła. Odwagi, Kiełku, dotarliśmy do granicy. Dobra. Zyskaj? Przy drzwi? Bezgłośnie, trzy szesnaście, czyli boss faktycznie. Co to są te kuleczki? Zbierz tyle, ile tylko zdołasz. Zbiera kulę, zrobię to wrogowie. Zyskaj cenny pyłek. Okej. Wrogi bohater w swojej turze zawsze będzie używał tylko podświetlonej umiejętności. Nie jest zwyczajnym przeciwnikiem. Używaj swojej nowej umiejętności do suwania jego osłony i szybko pokonuj. Zdobyte. Ha. Jest jedna zasada. Trzeba jak najwięcej pól korzystać. Kurde, jak ma się pozbywać tej tarczy? To mnie zastanawia. To zadaje tylko jeden. Mam aktualnie cztery punkty. To mało daje, to też daje mało. Czyli powinienem przyzwać tu? I on teraz jest zablokowany. Kolczaste nasiono dalej działa? No nie, zobaczymy. Faktycznie kolega przywołuje już. Mam leczenie. No ale patrz, to jest pięć, kolego. To są trzy. To są trzy. To jest uderzenie. To jest combo. Okej, zdobyłem tyle lumi, że dzięki temu wygrałem po prostu grę. Ukończ samouczek. Możesz teraz wybrać panią i jej przyjaciół jako swoją frakcję. To tylko mogę podświetlać, nie mogę tego wybrać, mogę tylko kontynuować. Istnieją dwa tryby gry, tryb podróży i tryb relaksu. Tryb podróży pozwala na blokowanie wyższego poziomu trudności, a tryb relaksu ma na celu zupełnie możliwe bezstresowej rozgrywki. Także moi drodzy, to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że odcinek przypadł wam do gustu. Na pewno chciałbym spróbować w następnej, potencjalnie w następnym odcinku trybu relaksu.
A później po prostu byśmy przeszli na tryb przygody, bo jestem po prostu ciekaw, jak wygląda ten tryb relaksu. E, także dajcie koniecznie znać. E, no mi się rozgrywka, powiem wam szczerze, bardzo podoba. Możemy A wybrać albo ten. Mam nadzieję, że więcej z tych pionków, e, tych kart, to byłoby super. Także, no nie wiem, mi się podoba. Jest to troszeczkę specyficzne, ale, ale fajne, fajne, żeby się tak pobawić. I przypominam, że osoby subskrybenci, tak, mają szansę na otrzymanie kluczyka. Także tyle ode mnie, trzymajcie się do następnego. Jo.